Cześć, witajcie. Kolejny odcinek Crossroads Inn. Nagrywam go już, ten odcinek konkretnie nagrywam już trzeci raz. Powiem wam szczerze, że jest jakiś błąd pod koniec, znaczy no nie pod koniec gry, ale wywala mi grę do pulpitu. Już dwa razy mi wywalił. Tym razem mam nadzieję, że nie. Jeżeli oglądacie, <laughs> to znaczy, że mi nie wywaliło. Czyli na, za, za, do trzech razy sztuka, można powiedzieć. E, musiałem też się cofnąć trochę z save'em do tyłu, e, ponieważ nie przyszedł mi o dokładnie ten gość. Nie. Seren też nie. On? Nie pamiętam kto. Ojej, ojej, ojej. I specjalnie zapisałem sobie e, save'a i chyba straciłem? Kurczę. To też ważne. No dobra, idźmy dalej. Lećmy dalej, może...
Karczma jest brudna.
Może, może się uda. O, jest, dobra. Uff. O tego gościa. Ten nie chciał nam przyjść w ogóle do karczmy w poprzednim odcinku i dlatego musiałem wczytać wcześniejszy save. Troszeczkę tutaj się zmieniło. Tu też postawiłem dwa, e, dwie półki, żeby szybciej mi schodziło to złoto, bo oni musieli to, znaczy złotą wodę musieli przetransportować tu, ten sam Brit też, więc wystarczy, że tutaj zbiorę wszystko i będzie ok. Dobra, rozmawiajmy. Znowu się spotykamy, karczmarzu. W rzeczy samej, przyjacielu. Nie obawiaj się, jestem pewien, że pieniądze przekonają Trowina. Świetnie, świetnie.
Wszystko, co robię, robię na chwałę wiecznego Oromunda.
Wiecznego Oromunda. No i teraz poczekajmy na Trowina, co on nam powie. Ja już wiem, niestety nie zdradzę wam. Nie zdradzę wam też, co się stanie później, ale przekonacie się. No, znowu się spotykamy. O, to znowu kolejny o, błąd. Może nie. No, ale jakieś niedopatrzenie deweloperów. W rzeczy samej, przyjacielu, świetnie. Może ta kwestia powinna się zacząć, jak on wejdzie do, do karczmy, wtedy dlatego to się powtarza. Ha, dobra robota, karczmarzu. Nie muszę się już przejmować złotokostnymi. A nasze piękne, fantastyczne, cudowne królestwo ma w końcu spokój. Jesteś bohaterem. Jestem? Tak, ale milczącym i niech tak pozostanie. Milczący protagonista tej malutkiej historyjki. Nie ma miejsca w Jorwel na głośnych bohaterów. Jest tylko miejsce na samo królestwo, nic ponad nie.
Tylko królestwo i moje podatki. <laughs> Co za wspaniały dzień dla mnie. Swoją drogą, e, tak, tak, usuwam limit nałożony na twoją karczmę. Możesz sobie e, zarabiać ile chcesz, tylko pamiętaj, płacić podatki. I pamiętaj, że nowe mogą pojawić się w każdej chwili, a skoro już o tym mowa, tak? Myślę, że zostanę w twojej karczmie chwilę dłużej, przyjacielu. Tak, słucham, jestem pewien, że macie ważniejsze sprawy na głowie, kanclerzu. E, ha, tak, ha. Zas, e, wspaniały pomysł. Urocza wieś, prości, ale uczciwi ludzie oraz mój nowy, najlepszy przyjaciel, który pomimo bycia zwykłym chłopem potrafi zniszczyć całą frakcję. Och, co za świetny pomysł, ty mój... E, co za świetny pomysł, ten mój pomysł. Dziwne. Ależ kanclerzu, nie obawiaj się nic, żadnych nowych podatków ani banów. W każdym razie na chwilę obecną. Aż znajdę nowego wrogie, wroga królestwa, którego będziesz musiał zniszczyć. <laughs> Tak łatwo jest was zmotywować, karczmarzu. A w międzyczasie pozostanę w swoim pokoju. Hmm, w sumie, w sumie to świetny pomysł. Powinien, powinniśmy zostać e, blisko siebie, kanclerzu. Tak. Ha, wiedziałem, że się zgodzisz. Jestem pewien, że jest to początek wspaniałej znajomości. Miłego dnia życzę. I w tym razem szczerze. Miłego dnia, kanclerzu. Mój chłopcze, musimy porozmawiać. Tak, Martyn? Mówcie obaj. Mam nadzieję, że wasze plany na pokonanie Trowina będą szybsze niż wszystko, co robiliśmy dotychczas. Zmarnowalibyśmy dość czasu. Zmarnowaliśmy już dość czasu. Słucham. Skontaktowałem się z starym przyjacielem, piratem. Podejrzany typ, ale lojalny i godny zaufania. Umieśćmy Trowina na jego statku, a ten go sprzeda w niewolę. Gnida spędzi resztę życia w cierpieniu. Kurde, Martyn. No, nie, nie spodziewałem się. Co jeśli Trowin powie ludziom, kim jest? Człowiek taki jak on mógłby bez problemu wykupić się z tej sytuacji. Tak, dlatego utniemy mu język. Aha. To wszystko brzmi bardzo ostro jak na ciebie, szlachetny Martynie. Jak dotychczas mam wrażenie, że preferowałeś metody bardziej pokojowe, a teraz? Niewolnictwo, okaleczanie, lata cierpień? To prawda. Co się dzieje, Martyn? Cóż, jestem żołnierzem, mój chłopcze. Zrobiłem w przeszłości wiele rzeczy, niektóre z nich bardzo bardziej mroczne niż umiem się przed samym sobą przyznać. Dlatego do tego momentu miałem nadzieję, że unikniemy rozlewu krwi. Ale ten robak, zdałem sobie sprawę, że jest on osobiście odpowiedzialny za śmierć króla Owena, że jest osobą, która zorganizowała spisek i która podała królowi truciznę. Nie chcę, by skończył tak łatwo. Chcę, żebyś cierpiał. Zwykła śmierć jest za dobra dla tej gnidy.
No powiem szczerze, wychodzi niezłe ziółko z Martyna. Brzmi to rzeczywiście jak idealny koniec dla zdrajcy. Hmm, rozumiem, co masz na myśli, rozumiem doskonale. A co ty o tym sądzisz, baronie? Właśnie. Wasza wysokość, jak na razie mm, preferowałeś rady Martyna od... Mm, preferowałeś te rady Martyna od moich, więc czuję, że nie mam za wiele do powiedzenia w tej kwestii. Ale podoba mi się wizja, że ta gnida będzie cierpieć. Nie zasługuje na nic lepszego. No dobrze, no, czyli się wszyscy zgadzamy. Jeśli tylko Trowin zostanie zneutralizowany, odpowiada mi ten plan. Tylko musimy się pospieszyć. Kto wie, co ten drań wymyśli niedługo. No dobra, racja. Porozmawiam z tobą za chwilę, Martyn. Um, o. Pirat. Pirat. Pirat potrzebuje pokoju czterogwiazdkowego z beczką i w takim stylu. No dobra, my mamy chyba wszystkie, z tego co pamiętam, pokoje zajęte. Tutaj jest Trowin, tu jest Key, której nie wykorzystujemy. Nie wiem, jak ją wykorzystać inaczej. Źle, źle to zabrzmiało. Jak skorzystać z jej usług, też to źle zabrzmiało. Nie wiem. Nie wiem, jak może mi pomóc w mojej karczmie. <laughs> Przesuńmy tą beczkę jedną. Ma być styl e, ten piracki. E, I powiem wam, chwila przerwy, chwila pauza. <laughs> Powiem wam, że tylko to pasuje i to, i dywan. Więc nie będę was okłamywał, że po prostu rozścielę podłogę dywanami. O, czekajcie, wezmę sobie punkcik. O, no idealnie, zobaczcie. Cztery gwiazdki, styl taki, jaki chciał. Beczka. Panie z, królu złoty, piracie, proszę bardzo.
Aby wszystkich wykarmić.
A, mój chłopcze drogi, plan się udał. Ta gnida już nie skłamie przez resztę życia, a nawet gdyby spróbował, nikt go nie będzie próbował zrozumieć w kopalniach, do których trafi. Cała ta sprawa jest prawdziwie okropna, ale czuję ulgę. Nie jestem zdziwiony i wychowałeś syna króla i pomściłeś śmierć monarchy. Mój ojciec rzeczywiście potrafi dobierać przyjaciół. Och, daj spokój. Zaraz sprawisz, że, te, że ten stary chłop się popłacze. Czy naprawdę dostrzegam łezkę w twoim oku? Chyba tak, chyba tak. Ale dziękuję ci, mój chłopcze. Cieszę się, że to już koniec. Możemy w końcu żyć w spokoju. Pozostaje tylko pytanie, czy planujesz złożyć pretensje do tronu?
Uwaga, uwaga, zbliża się ale. Ale zostawmy tę rozmowę na jutro. Dziś się zrelaksujmy i dobrze bawimy. Bawmy. Dziś się zrelaksujmy i dobrze bawmy. Tak, tak powinno być. Zasłużyliśmy na to. Um, o tak, wujku, słusznie prawisz, słusznie prawisz, czy może... A, ten sen, sen jest dla słabych, ale też chyba nie ma co się spieszyć. No, w sumie, a sen jest dla słabych. Okej.
Twoi goście skarżą się, że twoja karczma jest brudna.
Okay. Wiem o tym i do teraz nie jestem w stanie tego naprawić. A, jeszcze poprzednio mieliśmy tak, że poustawiałem wzdłuż te stoły, no ale widzicie, no musiałem wczytać grę niestety. A, mój chłopcze drogi, plan się udał. Ta gnida już nigdy nie skłamie, ale to już było. No, to już było. Nie będziemy tego powtarzać. Ale nie będziemy też tego zmieniać. Wiecie co, ogólnie to rzecz biorąc, wiecie co, już mam, mam powiem wam szczerze, podziurki w nosie tego brudu i syfu, e, ale nic z tym nie możemy zrobić. Wiecie? Dlatego ja poustawiam tutaj dywaniki, tak jak były, bo to nie przez, przez dywaniki na pewno jest brudno. Umówmy się. Jeszcze jeden. W zasadzie tutaj jeszcze był jeden, tak. Okej. I z tego co pamiętam, był chyba tu, tak, dobra. Okej, pokonaj Trowina, pokonaliśmy Trowina.
Twoja renoma Twoi goście skarżą się, że twoja karczma jest brudna.
O, prawie trzy. Prawie całe trzy gwiazdki.
Po zwycięstwie nad Trowinem wszystko wydawało się proste. Prawda okazała się jednak inna. Czyżby to jacyś poplecznicy Rockberego postanowili się zemścić? Ludzie Trowina? A może któraś z frakcji? Przez długi czas wydawało się, że śmierć ich nie dotyczy, że mogą stawić czoła każdej przeciwności losu. Jak bardzo bolesne były te chwile, kiedy nasz karczmarz znalazł Martyna ledwie przytomnego przy studni. Ostatnie słowa najbliższego człowieka, którego nasz bohater miał na świecie, dudniły mu w głowie przez następne dni niczym grzmot. Od dzisiaj sam będziesz pisał historię swojego życia, synu.
Mhm. No powiem wam szczerze. Ech, powiem wam szczerze, że to nie było... Ja już znałem tę cutscenkę, nie chciałem wam zdradzać, ale mam takie przemyślenia co do tego. Nie wiem, nie wiem co stanie się zaraz, e, ponieważ ja muszę szybko zapisać. Wezmę to jako dwadzieścia dwa, <laughs> ponieważ za chwilę mi się gra albo znowu wyjdzie do, do Windowsa, albo będzie trwać. Znam tylko tą cutscenkę, nie wiem co dalej. Mm, ale mam takie przemyślenia mm, po tym, że... A, puśćmy grę.
Twoja renoma wzrasta.
E, to nie było chyba potrzebne moim zdaniem. Mm, to całe... Ta cała śmierć naszego Martyna. Wiecie co? Przyzwyczaiłem się do niego. Gdyby nie Martyn, no to niewiele rzeczy moglibyśmy zrobić bez jego pomocy. Mm, szkoda. Znaczy, wiem, że deweloperzy chcieli pewnie zrobić wyciskacz łez z, z tej gry.
Twoi goście skarżą się, że twoja karczma jest...
Nie udało się, tylko po prostu dla mnie jest to przykre, że, że uśmiercili w takiej grze. Ja rozumiem, jakby to było, nie wiem, kurde, R P G na, na pięćdziesiąt godzin z różnymi wątkami pobocznymi i jakiś tam bohater ginie, ale to jest tylko i wyłącznie symulator karczmy.
Poziom twojego pracownika wzrasta.
Zrobili z tego, znaczy chcieli zrobić z tego historię, nie wiem, jakąś niebywałą historię ze smutnym zakończeniem. Dobra, co my musimy zrobić teraz? Nie wiem. Dobra, baronie.
Nie jestem za stary na to wszystko, ale jestem blisko.
Mój panie, mój przyjacielu, właśnie się dowiedziałem, co się stało. Proszę, przyjmij moje najszczersze kondolencje. Jest to tragiczny dzień, dzień dla całego królestwa. Gdy mowa o szlate-, szlachetnych i dzielnych mężach. Martyn znajdował się na ich czele. Jeśli mogę cokolwiek dla was zrobić. Mm. Jest to tragiczne, ale nie wiem. Nie wiem, co, co o tym myśleć. Cóż, w ostatnim czasie zdobyliście sporo wrogów, wasza wysokość. Tak już wygl- wygląda świat polityki. Jest niebezpieczny, a gracze w tej potwornej grze nieraz uderzają nagle i z okrucieństwem. Dlatego też królowie żyją w zamkach za grubymi murami. Hmm.
Jak mogę być bezpieczny, gdy dookoła czają się ludzie pragnący mojej śmierci? Ci ludzie nie znikną nigdy, mój panie, bowiem jesteś następcą tronu. Ale jako król będziesz miał zamek, straż, całą armię i mnie, jako lojalnego sługę. I wierzaj mi, panie, moja, moje lata doświad... moje lata doświadczenie, moje, moja lata doświadczenie uczyniły i ze mnie potężnego gracza w tej grze. No nie, no to zdanie to jest... No <laughs> dobra, nieważne. Czy to wszystko moja wina? Absolutnie nie. Zostałeś wciągnięty w tę grę i udowodniłeś, że jesteś potężnym graczem. Szlachetny Martyn nie stracił życia, on je poświęcił dla ciebie, dla królestwa, dla misji, który lojalnie wypełniał do samego końca. Jestem pewien, że zmarł spokojny, świadomy, że dał z siebie wszystko i że będziecie w końcu bezpieczni, gdy go zgłosicie pretensje do toru, do tronu. Do toru. Rozumiem. Potrzebuję trochę czasu, żeby, żeby przetrawić to wszystko. Możemy o tym porozmawiać później, baronie? Oczywiście, wasza wysokość. Na chwilę obecną powinniśmy skupić się na typie szlachetnego Martyna. Na stypie. <laughs> Na stypie szlachetnego Martyna. Powinien być zapamiętany jako bohater, dlatego też mam sugestię. Uczyńmy tę uroczystość największą, jaką Jorwels widziano. Widziało. Zaproszę szlachciców z całej krainy, jak również przedstawicieli różnych organizacji i dawnych towarzyszy broni Martyna. Gdy już wszyscy przybędą, opowiemy historię Martyna i ogłosimy twoje roszczenia do tronu. Racja, ale żeby przygotować się na taką wielką uroczystość, proszę was, wasza wysokość, weźcie to kilka guldenów. Um, powinno, powinno to wystarczyć na przygotowanie karczmy, posiłków, napitków, na które Martyn zasługuje. O kurczę. Grób Martyna, portret Martyna. Dziękuję, baronie. Jak ci się e, kiedykolwiek odwdzięczę? Odwdzięczysz się, mój panie, będąc najlepszym królem, jakim być możesz i sprawiając, że i twój ojciec i Martyn będą dumni. Zrobię, co mogę, baronie. No, proszę. Słuchajcie. Nie wiem... O, pięć tysięcy. No to pięknie. Nie wiem, gdzie stawiać grób. Nie chcę z tyłu, bo to będzie troszeczkę ujmujące dla naszego Martyna. W ogrodzie też tak dziwnie, ale pomyślałem sobie teraz na szybko, że takiego, takiego człowieka, grób tego człowieka powinni od, tak naprawdę e, odwiedzać wszyscy, którzy odwiedzą naszą karczmę. Może, może tak powinno być. A słuchajcie, a A jego, o, przy kominku jego portret. No i super. No i dobra. Nieźle to wygląda. Idźmy dalej. Nawet to upiększyło. A nie, nie upiększyło. No jest syf, kurde.
Twoi goście skarżą się, że
O, no właśnie. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Zaraz wracam do gry. Dobra, wróciłem. Postawiłem portret, postawiłem nagrobek i coś. Czekamy chyba na kolejne mm, kondolencje. Mam nadzieję, że mi nie zaraz nie wywali grę. Już dzisiaj trzeci raz.
poziom twojego pracownika wzrasta.
Nie mam zielonego pojęcia czemu. A, w zasadzie możemy już zmienić to na pokój gościnny. O. Kolejny. Renmi. Kojarzymy Renmiego. Karczmarzu, przybyłem najszybciej jak mogłem. Nie mogę uwierzyć, że Martyn nie żyje. Jak to się stało? Mm-hmm. Trudno powiedzieć, znalazłem go całego we krwi przy studni, co za żenujący koniec. A, gdybyś tylko był dla niego lepszy, był wspaniałym człowiekiem. Niebiosa, potrzebuję się napić. O, już Ren, Renmi nie jest zachwycony. Już mu coś nie pasuje. Znaczy po prostu mnie nie lubi zwyczajnie. Może dlatego. E, tu mamy jeszcze... A, właśnie, bo ja ten dywanik tutaj chyba wziąłem. Przed tym, jak mi wywaliło grę. Niespodziewanie. Okej, mamy następnego gościa. Karczmarzu, dowiedziałem się, co się stało. Proszę, przyjmij moje najszczersze kondolencje. Dziękuję. Nie mogę, nie mogę uwierzyć, że Martyn, Martyna już nie ma. Nam wszystkim będzie go brakować. Mój ojciec znał Martyna dawno temu. Mówił, że był z niego świetny wojownik i jeszcze lepszy człowiek. Dziękuję za te piękne słowa. Porozmawiamy później, a tymczasem spróbuj proszę się dobrze bawić. No dobrze.
Dzieciństwo w górach uczy wiele o życiu. Między innymi tego, że bywa krótkie.
Rozumiem, że z, um, każdy, z każdej frakcji nam ktoś tutaj przyjdzie złożyć kondolencje.
Pożegnanie przyjaciela. Hej, halo. Chcę to obserwować. Tak, przyjmij kondolencje od wszystkich. O, i mamy następnego gościa. Alvaro, karczmarzu, och, jakże tragiczna, tragiczną jest śmierć, gdy nie jest ona na polu walki, albo w ramionach ukochanej, wtulonym w jej pierś tak ciepłą, ten jedyny ostatni raz. Przyjmij proszę moje kondolencje. Natomiast biednemu, a walecznemu Martinowi zaoferować mogę jedynie wyruszenie ku kolejnemu wyzwaniu w jego imieniu. Jestem pewien, że Martin by to docenił. Jak to i każdy człowiek powinien, a teraz będę pić ku jego pamięci, naturalnie. Okej, okej.
Czemu nie trzy ryby? <laughs> Świetne pytanie. <laughs> Nikt mnie o to nigdy nie spytał.
Co? Czemu nie trzy ryby? Nie wiem, o co ci chodzi. E, czy już dwie, trzy frakcje? Nie, dwie frakcje, bo pierwszy to był baron, jeszcze trzy frakcje. Muszą złożyć nam kondolencje. Niby to takie... No, jest w sumie przykre. Widzę cię, dziecię Owena, widzę też smutek i ból w tobie. Aczkolwiek na horyzoncie dostrzegam i przyszłość pełną sukcesów. Dziękuję za te słowa, Kalistre. Widzę też, że sprzymierzyłeś się z baronem Ezeriachem. Dziwne, ale ciekawe posunięcie. Chętnie zobaczę, jak ta sytuacja się rozwinie. Na razie uczcijmy pamięć Martyna. Oczywiście, dziękuję. E, mamy pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt gości, a ja bym tutaj chętnie zamówił może chleb, bo coś czuję, że nam nie styknie. Mm, dobra, tu będzie chleb. Potrzebujemy jeszcze ser, to chyba na południu był, z tego co pamiętam. A, czekajcie, bo no właśnie, ja zmieniałem tutaj przecież sobie parę rzeczy. Zrobię to szybko, jak najszybciej mogę. Ser jest. Aha, to chcę. Cebulę? Cebulę mam? Pieczarki. Pieczarki. Właśnie. Bo miałem wprowadzić przecież nowe danie. Kule mocy. O, proszę bardzo. Kule mocy są. Brakuje pieczarek. No i właśnie, i pieczarki. Czyli tak, chlebek, pieczarki.
O, pieczary, no, grzyby. Wyglądają jak pieczarki. tysiąc czterysta poszło. Eee, tutaj jest kiełbasa, cebula. Może kiełbasa, kurczę, ale te, tą kiełbasę to ja mogę robić. Nie wiem, czemu znowu nie robią jej. I sera chcieliśmy, tak? I podejrzewam, że jeszcze tej, tej, tej wieprzowiny, to jest wieprzowina, wieprzowina. Ale ja może najpierw sera wezmę jeszcze trochę. Chociaż te dwadzieścia pięć sztuk szybko nie zejdzie. Nie ma co, nie ma co przesadzać.
Twoi goście skarżą się, że twoja karczma jest brudna.
Aj, przestań. Słuchajcie, chcę tylko jeszcze zobaczyć koszt surowców. Co? A, bo ja kupowałem przecież te, yy, tą, ta, ta woda i te inne. Dzisiaj dziewiętnaście tysięcy? Coś nie, coś, coś, coś jest, coś jest nie tak, wiecie? Czynszu jest ok, z hazardu. W ogóle nam się nie pokazuje hazard, nie wiem czemu. Czynszu jest ok. Dobra. Damy sobie radę. O, czekajcie. Mm, to przecież mogę przestawić tutaj. Bo to tak głupio wygląda. O, zróbmy tak. Głupio wygląda tam na zewnątrz. W ogóle też przydałoby się postawić tak pionowo. Lepiej to wyglądało, nie? Ale teraz już za późno. Mamy dużo gości, potrzebujemy też kasy. Więc nie ma co...
W twojej karczmie nie ma
Nie ma co... Wystarczająco miejsc, tak wiem. Ganis, witajcie karczmarzu, witaj Ganis. Współczuję ci twojej straty z całego serca, ale też nie smućmy się. Pamiętajmy, że każdy koniec to początek nowych możliwości. Racja, racja. Proszę, spróbuj się dobrze bawić i porozmawiajmy później.
Mój biznes powinien być
wystarczająco miejsc do siedzenia.
Okej.
twoim biznesem.
Tu jeszcze mamy Alisa, właśnie. Karczmarzu, przybyłam tak szybko jak mogłam. Natychmiast, natychmiast jak usłyszałam smutne wieści o twojej stracie. Potwornie ci współczuję. Wątpię, by Martyn cieszył się z mojej tu obecności, ale był sprawiedliwym i honorowym człowiekiem. Świat potrzebuje więcej mężów jak on. Jest to tak wielka strata nie tylko dla mnie, ale i dla całego Delcris. Dziękuję, hrabino. W rzeczy samej, ale nie bądźmy smutni. Cieszmy się z życia twojego przyjaciela, zamiast płakać z powodu jego śmierci. Tak przynajmniej wyglądają pogrzeby w Gambecie. Okej. Impreza, ponieważ ktoś zmarł, Sambria nie przestaje zaskakiwać. <laughs> Pożegnaj mnie śmiechem, wspominaj mój taniec i sam tańcz, gdy dotrę już na życia kraniec. Hm, nietypowe motto, hrabino. Ale czy nie brzmi pięknie? Owszem, proszę więc baw się najlepiej jak możesz, dla Martyna i dla mnie. Uuu. Dobra, wysłuchaj przemowy barona. Słuchamy?
Czy może... Wiecie co? Bo to już będzie przemowa jako impreza. Ja wam bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Udało się nagrać w końcu odcinek. Tak się cieszę. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na imprezę pożegnalną na stypę Martyna. Dzięki wielkie, cześć!